Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, jak będąc teściami czy rodzicami pomagać swoim młodym dzieciom, które dopiero wkroczyły w dorosłe życie i założyły swoją nową rodzinę. Po pierwsze, poprzez dobry przykład. Wasze dzieci patrzą na Was cały czas, bezustannie. Ze zdumieniem możecie stwierdzić, że pomimo tak zwanego rzucania grochem o ścianę, sporo zapamiętały i potrafią powiedzieć: mówiłaś mi, że nie warto za wszelką cenę postawić na swoim, że najważniejszy jest dialog. Dobrze, jeżeli młode dzieci zdają sobie sprawę z tego, iż niektóre nawyki wyniesione z ich rodzin ciągną się za nimi całe życie. Nieustannie. Co, coś może nam przeszkadzać w tej drugiej stronie już zawsze. Tobie jako mężowi, czy tobie jako żonie. Rolą rodziców będzie pokazanie tym młodym na własnym przykładzie, że to nie koniec świata, że można kochać kogoś i być z nim szczęśliwym, pomimo jego pewnych, niewątpliwie uciążliwych nawyków. To rodzice wskazują sposoby na rozwiązywanie konfliktów, dogadywanie się i robią to cały czas, nawet wobec dorosłych dzieci. Jeżeli chcecie powiedzieć swoim dzieciom, szanujcie się jako małżonkowie, kochajcie się, rozmawiajcie ze sobą, to i wy to róbcie. Bądźcie wzorem. To jest najlepsza szkoła akceptacji odmienności drugiej osoby i szkoła dobrze pojętej tolerancji. Po drugie, towarzyszenie. Wyobraźmy sobie, że przychodzą do was syn z synową i mówią: zastanawiamy się, jak mamy postępować z tymi finansami, bo u nas w domu jest wspólne konto, a u niej każdy miał oddzielne. Ryzykowne będzie takie doradzanie typu zróbcie tak i tak.
Choćby z tego powodu, że lista możliwości w tej sferze bardzo zmieniła się od czasu, kiedy na przykład dwadzieścia czy trzydzieści lat temu planowaliście swoje własne rozwiązania. Lepiej zatem w tej sytuacji stać się towarzyszem młodych. Może spytać, a jak wy sądzicie, co będzie dla waszej rodziny najlepsze? Jakie wy widzicie rozwiązanie tej sytuacji? I z chwilą, kiedy wysłuchacie opinii swoich dzieci, może, y, można oczywiście powołać się na swoje doświadczenie, ale dużo ważniejsze oraz skuteczniejsze będzie owa życzliwa obecność przy nich. Kiepskim pomysłem będzie udowadnianie im, że rodzice wiedzą najlepiej. Jeżeli bowiem jesteś wyrocznią i radzicie, to bierzcie też pełną odpowiedzialność za te decyzje. I dobrze, jeżeli wszystko, co to pomyślnie się skończy, zakończy. Ale jeśli nie daj Boże coś nie wyjdzie i młodzi się na tym stracą, no to co dalej? Co wtedy? Nie bierzmy takiej odpowiedzialności. Doradzajmy, ale nie kategorycznie, nie rzucajmy, że musicie zrobić tak i tak, bo tak jest najlepiej. Nie. Nie bądźmy tacy. Rodziny pochodzenia to zwykle bardzo dobre źródło informacji o przyszłym współmałżonku. Jednak od razu zaznaczmy, że nie ma tu determinacji. Niejednokrotnie osoby z rodzin wręcz patologicznych yy, tworzą bardzo udane małżeństwa, ponieważ mają wielkie pragnienia życia całkowicie odmiennego od tego, które wiodły w domu rodzinnym. Warto zatem pamiętać, że patologia nie zawsze zrodzi patologię, bo nie ma takiej reguły. Na pewno trzeba przyjrzeć się rodzinie patologicznej. Yy, trzeba przyjrzeć się rodzinie pochodzenia swojego zięcia czy synowej, ale nie takim sokolim okiem, yy, które wyłapuje wszystkie detale i interpretuje je zawsze na niekorzyść. Nie, tak nie można. Oczywiście rodzice mają prawo zwrócić uwagę przed ślubem na to, co ich niepokoi, jeśli coś takiego naprawdę występuje. Yy, może yy, trzeba wyjaśnić dziecku, że pewne symptomy oznaczają zwykle późniejsze przykre konsekwencje. Jednak yy, potrzeba tutaj dużo mądrości, delikatności i wystrzegajcie się takich zbyt krytycznych, autorytatywnych sądów. Kiedy nie wolno milczeć, bo to jest też istotne. Niewątpliwie Będziecie mieli czasami z takimi sytuacjami do czynienia, kiedy nie wolno milczeć. Bo to nieprawda, że przenigdy i w żadnej sprawie nie wolno rodzicom wtrącać się w ich życie dzieci, nawet już dorosłych. Znane są z pracy poradni takie przypadki, kiedy ingerencja, nawet po ślubie, jest jak najbardziej dopuszczalna, ponieważ w grę wchodzi na przykład zagrożenie czyjegoś życia. Druga kwestia to jest kwestia związana z drugimi rodzicami. Bywają też i takie sytuacje, że wy jako rodzice świetnie dogadujecie się z młodym małżeństwem waszych dzieci, ale druga para teściów bardzo się wtrąca. Co, ma, co macie wówczas zrobić? Jak, yy, jeśli wasze dziecko na przykład zasygnalizuje wam taki problem? Sprawa jest delikatna, wymaga mądrości, wyczucia, taktu. Po pierwsze dlatego, że sami nie możecie zachowywać się w taki sposób, jaki wam się u innych nie podoba. Czyli w tym przypadku mówić waszemu dziecku, co i jak ma robić. Po drugie, znacie relację tylko z drugiej strony. I w większości wypadków wystarczy rozmowa z dzieckiem, wysłuchanie i wsparcie. Możecie zadać pytania typu: jak sobie chcesz poradzić z tą sytuacją? Co o tym sądzi twój mąż, twoja żona? Czy też tak to odbiera? Czy myślisz, że rozmowa z teściem i teściową da rezultat? Jako rodzice powinniście się wystrzegać, by nie dolewać oliwy do ognia, czyli nie mówić: wiedziałam, że tak będzie. Przecież ten twój mężuś to mami synek i nie ma co się dziwić, że teściowa chce wam układać życie. Katastrofą byłaby też bezpośrednia, agresywna ingerencja u tych drugich rodziców. Nie jesteście już rodzicami malutkiego dziecka, tylko dorosłej osoby, która ma prawo pokierować swoim życiem, sama rozwiązać problem. Wy nie musicie biec na każde zawołanie, że dzieje mu się krzywda i dyscyplinować dręczycieli, w cudzysłowie. No i trzeba ciągle mieć na uwadze, że to raczej młodzi muszą sami wyznaczać swoje granice i ustalać pomiędzy sobą, jak i kiedy reagować na tak zwane wtrącanie się i rodziców, i teściów. Wyjątkowo, tylko w bardzo skrajnych sytuacjach, interwencja powinna być bardzo radykalna. Czy to ze strony teściów, czy ze strony rodziców. Dotyczy to okoliczności, w których na przykład dochodzi do przemocy, czy kiedy mamy do czynienia z nałogami, na przykład jakimś tam alkoholem, narkotykami, hazardem, bądź z chorobą psychiczną w rodzinie.
Jeśli sami nie macie pomysłu, co z tym zrobić, to możecie podpowiedzieć swoim dzieciom, aby się udały po poradę do osoby kompetentnej, na przykład do terapeuty uzależnień. Podobne środki można przedsięwziąć, jeśli dzieci sygnalizują wam, że się martwią, bo w małżeństwie tych drugich teściów źle się dzieje. Trzeba przy tym pamiętać, że wpływ rodziców, dzieci na rodziców jest ograniczony i warto to tym młodym małżonkom uświadomić, aby przypadkiem nie zaczęły bawić się w terapeutów własnych teściów. Są to sytuacje bolesne, bo trudno zadzwonić po policję, gdy teściowa została pobita przez męża alkoholika. Niestety to może okazać się jedynym wyjściem. A w sytuacjach, kiedy w ich rodzinie są awantury, kłótnie lub są też wydawane beztrosko pieniądze, warto zwrócić uwagę, że ta osobna rodzina może tej osobnej rodzinie potrzebna jest pomoc kogoś z zewnątrz. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia za tydzień. Szczęść Boże.